Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony CS Main Games i witam was w nowym odcinku, wręcz kolejnym odcinku z testowania artefaktów w Garry's Modzie. Dzisiaj mam gościa specjalnego o nazwie Gato. Wejdź tutaj do mnie do kamery, przywitaj się.
No dzień dobry, dzień dobry.
Będziemy dzisiaj razem z gościem specjalnym będziemy dzisiaj testować artefakty. Jeżeli chcecie więcej odcinków z tej właśnie serii, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę.
Dzień dobry.
No oraz żeby nie przegapić żadnych kolejnych odcinków. Dobra, co będziemy dzisiaj robić?
Nie wiem, ty to zaplanuj.
Dobra, mamy tutaj dużo broni oczywiście, bo mamy więcej niż 200, 300 addonów u siebie, więc mamy co do testowania aktualnie.
Pozdro, kurwa. No.
NPC, bronie, przedmioty, wszystko, tak naprawdę jest tutaj multum wszystkiego. Więc ogólnie możemy nawet najpierw myślę, że możemy potestować bronię wraz z NPC-tami, bo to jest oczywiście proste, że bronię trzeba na kimś testować, nie? Więc dlatego mamy dużo też NPC.
Mogę pierwszy. Mogę pierwszy, jeżeli chcesz.
No to możesz pierwszy.
Okej, pierwsza broń to będzie, kurwa, CA300. Jakieś gówno.
No daj, tutaj mi też od razu.
Ale widzę, że dużo ma Spoko, to masz. Czekaj, ci przywołam. Masz.
O, dobra, no jest. A i ono się grzeje, jak widzicie, bo są stopnie Celsjusza.
Tylko grzeje się w cholerę. To jest najgorsze.
Emis i mamy coś takiego.
To się na mnie uwzięło! To się na mnie uwzięło! To tyle.
Co mogę powiedzieć o tej broni? No mogę powiedzieć o tym, że po prostu bardzo się grzeje i nie ma sensu. Jeżeli byście chcieli na przykład się bić z kolegą, tak jak tutaj na przykład mogę powiedzieć, to możecie oczywiście, możecie się bić, tylko musicie uważać, żeby się wam nie przegrzała.
Ła, kurwa.
Jakąś taką prostą CW20.
Weź mi. Daj mi też. Chcę potestować z tobą.
Masz.
Zajebiste.
Od razu mamy... <laughs> Jak ty to trzymasz, ty? Jakąś myślę, że innym NPC-tem będzie...
Tylko też, bratku, zwróć uwagę też na ilość amunicji.
A właśnie, ilość... A właśnie, ilość amunicji trzeba wziąć tu.
No ale nie tak dużo, weź to też trochę.
Dobra.
Mojego ulubionego.
Tak, możesz.
Pokażę wam teraz takiego zajebistego NPC-cika. Tylko zbytnio nie lubisz.
O nie! Ale tutaj...
O nie, on nie działa! On nie działa!
Nie, a to jest Nextbot. <laughs> Czemu Gru?
<laughs> Nie wnikaj, Gru! Bo masz Gru!
<laughs> Czemu Gru?
Nie wiem, po prostu przyszło mi do łba Gru. Po prostu Gru. Albo masz Jacketa.
O, Jackets.
To jest friendly jacket. Ała.
Sorry, dojechałem jeszcze ciebie.
Dobra.
Zlagowało mi serwer, czekaj.
Oj.
What's now? Halo?
No ja żyję.
A ja nie.
Tak więc widzowie, wystąpił mały problem. Teraz zmieniamy troszeczkę postać rzeczy. Będziemy testować zamiast broni to przedmioty z workshopu.
Ała.
Dobra, dawaj. <laughs> Ale wpada. Dobra, to moim pierwszym artefaktem będzie coś takiego.
Ta.
Które to się rusza, coś ciekawe.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra. Co to jest, bratku? Co jest?
Nie wiem.
To nie, nie bij mnie! Nie bij mnie! Przestań mnie bić! Oto mój artefakt.
O. Fajne. Kicia.
Nie bij go. Nie bij kici. A czekaj, bo ja nie mam HP.
Kicia. Nie ma kici. Dobra, kolejnym...
Jeszcze mi kicie zabrał.
Po jednym artefakcie będziemy testować.
Spoko.
Kolejny mój artefakt. Ok, o ile się zrespi. To będzie... O, patrz to. To będzie to.
Drzwi?
Ta.
Zajebiste.
No, fajne, nie?
No.
Oj, oj, oj. O, wow.
Takie, bo prop limit nie pozwolił mi zespawnować się. To jest floating station. Ale prop limit nie pozwolił mi full zrobić.
Dobra, to weź to, usuń to.
O Jezu, święty lepę.
Dobra.
Oj, zajmował mi.
Fajnie, fajnie. To jest ostatnio wybudowany mój domek letniskowy, który będziemy oczywiście się ugoszczać, rozmieszczać. O, a tutaj jest, do tego domu też zamówiłem taki telewizor,
Ładne.
który nie działa coś. Co ty zrobił z tym?
Podłoga! Dopiero to znajdę. Biuro tu jeszcze.
Mam pomysł. Spoczywaj w pokoju.
O wow! Co to jest?
Nie wiem, ale było napisane, że RIP.
Dobra. Moim kolejnym artefaktem to jest w sumie by powinno być dla zabawy. To jest... A nie, w sumie nie to. O.
Czemu nie to?
No, to jest to.
O, zajebista.
Możemy kilka naraz odpalić.
Dobra, dawaj. Ała, troszkę to laguje.
Fajne, uważam, że fajne. O!
No.
Mamy kolejny artefakt. Taki artefakt. Łomem jest fajne to robić.
No jest.
Rainbowowy efekt tych.
Denerwuje trochę, ale zajebista. O kurde.
O, mam limit. A, kawiarnia. Fajna kawiarnia.
Niezło.
GM kawiarnia, czyli Garry's Modowa kawiarnia.
Niezło nawet.
Fajna kawiarnia. O! Ja mogę tym sterować?
Chyba.
Dobra, jedziemy!
Dobra, daj osiem, daj osiem, daj osiem.
Jej!
Daj do przodu! Ała, umarłem? Czy coś?
Widzę, zauważyłem. O!
To zobaczmy, co on robi. Ała, on mnie bije. Ała. Co to? Co to jest? Co to było? Prawda.
Wsiadaj do mojego pięknego samochodu, którego nie da się wsiąść chyba.
Nie da się.
Tak, nie da się wsiąść po prostu. A, to jest po prostu taki artefakt, taka ozdoba. O, widzę. Jak się go wyjęło.
Serio? On żyje?
Patrz.
Rzeczywiście, kręci się. To jest pudełko. Czekaj, wejdę do środka.
Patrz. Czekaj, bo to jest... O! To jest po prostu takie, żeby było. Czemu to się sam... O, jest, zamyka się. Fajne.
Fajnie.
Lights, nawet są lightsy. Czekaj, wejdę do środka.
To wejdę do środka.
I poczekaj, poczekaj, oj, działa! Poczekaj, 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 poczekaj.
Dobra, jedziemy.
Poczekaj, muszę teraz wziąć tu. Poczekaj, bo mam... Propy mam, propy mam, propy mam.
Zamknąłem.
Muszę tu... Albo, dobra, muszę tu... Albo nie, wezmę po prostu inaczej to zrobię. Zamknę to tutaj. Wejdę tutaj.
Jesteś w środku?
Jestem w środku, dawaj. Aha, okej. Ale ja widzę cię na kamerze.
Spoko. Działa.
Ty, jaki ten.
Jako tako. O nie, koła se mu urwało. Urwało mu kołka. Koła mu urwało.
Urwało mu koła. XD.
No i się zaczepiło tutaj. Dobra, tak więc to byłoby na tyle dzisiejszych testów artefaktów oraz broni Garry's Moda. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał razem z gościem specjalnym. Oraz nie zapomnijcie zostawić łapki subskrypcji w górę oraz żeby być na bieżąco. No, ja już się wyłożyłem, więc żegnam was wszystkich.
Dziwnie.
Do zobaczenia, cześć, pa pa.
Dziwnie.